Rozwinięciem poprzedniego ćwiczenia, które ma szczególnie osoby młode po zabiegach e, operacyjnych w rejonie kręgosłupa lędźwiowego, uaktywnić, wprowadzić do rekreacyjnej aktywności sportowej lub nawet do wyczynowej aktywności sportowej, to są ćwiczenia mięśni skośnych brzucha i generalnie stabilizacji tułowia. Na co zwracamy uwagę? Jest to plank bokiem, czyli unosimy miednicę, głowa w przedłużeniu tułowia i jak zaczynamy mniej więcej szóstego tygodnia od dziesięciu do piętnastu sekund, to w ósmym, dziesiątym, dwunastym tygodniu możemy wykonywać po trzydzieści sekund. Możemy dodać jakiś element, możemy utrudnić albo zastosować tak zwaną kombinację skurczów, czyli wolno opuszczamy, unosimy. Wolno opuszczamy, unosimy, czyli uczymy się kontrolować brzuchem, mięśniami brzucha nasz tułów. Wykonujemy to obustronnie. Zaznaczam, jeżeli Państwo czujecie najmniejszy ból bezpośrednio po ćwiczeniu, wieczorem tego samego dnia lub następnego dnia rano po tych ćwiczeniach, proszę ich nie wykonywać, a cofnąć się o krok w tył do ćwiczeń łatwiejszych. To zapewni bezpieczeństwo, bezbólowość i oczywiście zmniejszy ryzyko, że Państwo ponownie nie traficie na stół operacyjny. Tego Państwu życzę. Dziękuję.